Dojeżdżamy do miejscowości Pokrowsk, do którego w ostatnich dniach Rosjanie przesunęli się na kolejne 2 km bliżej. Pokrowsk jest pod codziennym ostrzałem, że ostrzał
Witamy w Pokrowsku, chyba na ostrzał akurat trafiliśmy, bo chmura dymu przed nami.
Jest Pokrowsk pod ostrzałem, teraz na horyzoncie widać eksplozję, dokładnie. W okolicy frontu, na wysokości mniej więcej miasta Limań. Medycyna, medycyna. Mundury, bielizna. Dzień trzeci. Czwarty dzień dzisiaj. Jesteśmy już w obwodzie donieckim. Zasuwamy do poszczególnych jednostek wojskowych i grupy medyków. W naszych transportach jest również technika wojskowa.